Jednym z najważniejszych motywów One Piece jest koncepcja woli i jego przekazywanie kolejnym pokoleniom. W świecie stworzonym przez Eiichiro Odę to właśnie idee, marzenia i wartości stanowią prawdziwą siłę napędową bohaterów oraz kształtują historię serii. Ale te oczywistości chyba zna już każdy fan One Piece'a, który obcuje z dziełem od dłuższego czasu. Dziedziczenie woli pozwala jednostkom kontynuować cele swoich poprzedników, dążąc do wolności, odkrycia prawdy czy obalenia tyranii. Ale w zasadzie po co to wszystko? I na to pytanie spróbuję sobie odpowiedzieć. Ja jestem Kapelusznik i zapraszam do oglądania. Najbardziej tajemniczym, ale zarazem kluczowym aspektem idei czy woli w One Piece jest tak zwana wola D. Postacie noszące literkę D w swoim nazwisku, takie jak Gol D. Roger, Monkey D. Luffy czy Portgas D. Ace, są przedstawiani jako ci, którzy niosą za sobą ducha rewolucji i wolności. Są nawet określani jako wrogowie bogów w kontekście bycia jawnymi przeciwnikami światowej szlachty, co sugeruje ich szczególną rolę w historii świata. I chociaż sama natura tej woli pozostaje tajemnicą, jej wpływ na świat, jak wspomniałem, jest ogromny. Gol D. Roger, legendarny król piratów, po znalezieniu One Piece nie zabrał ze sobą tej tajemnicy do grobu, lecz rozpalił iskrę, która popchnęła kolejne generacje do działania. Jego egzekucja stała się wręcz początkiem wielkiej ery piratów, a wola, którą niósł ze sobą, została przejęta przez takich ludzi jak Luffy czy inni piraci, którzy kontynuują jego dzieło, poszukując właśnie legendarny skarb One Piece, jednocześnie podążając swoją własną ścieżką. Ale dziedziczenie woli nie odbywa się tylko poprzez słowa, ale również przez symbole. Słomiany kapelusz, który pierwotnie należał do Rogera, został przekazany Shanksowi, a ten później trafił do Luffy'ego. I nie jest to jedynie nakrycie głowy, ale znak rozpoznawczy, symbol łańcucha woli, który przechodzi z rąk do rąk przez pokolenia, inspirując kolejne osoby do działania. Podobnie działała kwestia przekazania mieczy przez Odena jego dzieciom, Momonosuke oraz Hiyori. Broń, którą dostali, nie jest tylko zwykłym narzędziem walki, ale symbolem odpowiedzialności i obowiązku wobec własnej ojczyzny. I w tym uniwersum jednostki mogą umierać, ale ich marzenia oraz idee, pragnienia czy myśli żyją dalej. Każda epoka ma swoich bohaterów, którzy podejmują walkę w imię wcześniejszych pokoleń, nadając sens ich poświęceniu. Przekazywanie wartości buduje poczucie ciągłości i nadaje postaciom cel, który wykracza poza ich własne życie. Luffy jako główny bohater nie jest tutaj tylko jedynie piratem poszukującym skarbu, ale jest dziedzicem idei wolności i sprzeciwu wobec ograniczeń. W końcu jego definicja bycia królem piratów to bycie najbardziej wolnym człowiekiem na świecie. Lecz jego droga to nie tylko spełnianie własnych marzeń czy celów, ale także kontynuacja woli tych, którzy mu towarzyszą, czyli po prostu jego załogi. W końcu ich losy wzajemnie się przeplatają. Przy czym warto również podkreślić rolę kobiecych postaci, które często umierały w imię swojej rodziny lub po prostu reprezentowanych wartości. Eiichiro Oda wręcz zasłynął z tego, że często uśmierca matki bohaterów. To stało się nawet podmiotem krytyki i memów w samym fandomie. Oda tłumaczył się z tego tym, że obecność matek przeszkadza bohaterom w ich własnej drodze ku przygodzie. Ale czy umierający człowiek na łóżku lub ktoś po prostu słaby nadal może być znaczący? Czy jego wola jest mniej istotna, jeśli nie był potężnym wojownikiem jak Białobrody, czy wpływowym królem piratów jak Roger? Istnieje wiele przykładów słabszych postaci, które oddały swoje życie w imię wyższych celów. Belmere poświęciła się na swoich córek, Toki zginęła, by zapewnić przyszłość Wano, Otohime walczyła o zmianę społeczeństwa ryboludzi, a Ginny uratowała swoją córkę pomimo choroby. Te kobiety, choć nie zawsze były na pierwszym planie i nie zawsze były w pełni sił, stały się cichymi bohaterkami serii, pchającymi świat One Piece'a do przodu. Ich historie w zasadzie udowadniają, że nie trzeba mieć potężnego haki, by wykazać się niezwykłą siłą woli, a były głównymi motywatorami napędowymi dla swojego małego świata i ważnych dla nich postaci. Zatem siła woli One Piece jest fundamentem zmiany postępu. To dzięki niej bohaterowie przezwyciężają przeciwności losu, walcząc o swoje marzenia i inspirując kolejne pokolenia. Niezależnie od tego, czy mówimy o woli D, dziedzictwie Odena, czy nawet o poszukiwaniach prawdy o pustym wieku przez Nico Robin, która odziedziczyła wolę zniszczonej Ohary. To nie siła fizyczna, a niezłomna determinacja sprawia, że idee nigdy nie umierają i przeżywają swoich użytkowników, przenosząc się w czasie. I właśnie ta nieśmiertelność, która przechodzi z bohaterów na bohaterów, jest największą bronią postaci tego uniwersum. Także ja byłem Kapelusznik, dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie i do zobaczenia w następnych materiałach.